Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną Agnieszka i Tomek.
Jestem.
Jestem intro!
Po intrze.
I witamy... A, no tak, powinno...
Jezus.
Co jest z tobą?
I witamy was oczywiście w kolejnym odcinku.
Wojtek debilu! <laughs>
Tomku, to u ciebie, to ten duch, zostaw go w spokoju. W każdym razie witamy was w kolejnym odcinku za wszelką cenę.
<laughs>
Oczywiście nasze wyzwanie jest w Dead by Daylight. Mamy wszyscy po 4 perki, tu się nic za bardzo nie zmieniło.
Tak.
Ja gram dzisiaj Davidem Kingiem, bo ostatnio grałem Dwightem i tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, dopiero teraz będziecie wiedzieć kto, i my będziemy wiedzieć, kto będzie uciekać.
Jeszcze.
I ja roluję, więc przełączam okno, mam nadzieję, że się dalej nagrywa. I uwaga,
Oho.
Jak nie, to u mnie Jagi jest perspektywa.
uwaga, uwaga.
<laughs>
Top. Wróciłem do gry i... <laughs> Aga, przykro mi.
O! Uff. <laughs> Uff.
<laughs> Ta cisza. W każdym razie, zanim Aga wyjdzie, to przypominamy wam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarzy, subskrypcji, wpadnięciu na wszystkie socialki.
Wyjdzie. No jej, no.
Linki macie oczywiście w opisie i jak gdzie.
Nie wiem, G2.
Tak, na G2 też was zapraszamy. I słuchajcie, trwa dalej ten event maskowy. Ja mam chyba 4 czy 5 masek dopiero.
Gdzie to się sprawdza?
Czy ja mam Gibeona?
O właśnie, pamiętajcie, żeby dać mapę, nie? Jeżeli jest.
Zastanawiałem co
Ale nie
Znaczy nie,
innego, czy Aga ma.
Gideon.
ja daję tartę.
Gibona. Mówię, co?
Daliście wszyscy tartę?
Co?
Ja nie mam.
No jak to nie masz tarty?
Jaką tartę?
No czekaj, to... O, mam teraz, już mogę dać.
Jaka to jest tarta?
Wbij, Tomek, szybko jeden poziom na dziadku. Szybko.
Ale ja nie widzę, gdzie jest tarta.
No, taka złota.
Nie, mam.
To się nazywa koszmarna tarta.
Takim paluchami, pomarańczowy perk.
Taki pudding jakby.
Boże, mam 1 600 000 punktów.
No to... Boże, nie wierzę. Tomek, 30 sekund.
On nie zdąży.
Odklikajcie, nie jesteście gotowi.
No
No ale to
A,
tak.
25.
nowy poziom, nowy poziom.
23, 22,
Co to jest? Kurwa, to jest tarta.
Pomarańczowe palce.
21.
Tarta?
Tarta.
Koszmarna tarta dałem.
Dałeś?
Ha?
Dobra.
Jestem prelelo.
O, teraz są teksty.
Już wygrałem.
W ostatniej chwili żeś
Już wygrałem.
Trolololo.
zdążył.
Już wygrałem.
Także dzisiaj coverujemy Agnieszkę.
Powiem tak, nie obiecuję, że ucieknie.
Pod warunkiem, jaka będzie mapa i jaki będzie killer.
I jaki killerzu, jak będzie tunel, kamper, to dosyty.
Bo
A jak będzie Pindor?
jak będzie Pindor, to mamy przerąbane, bo przez cały odcinek będzie tak ciemno, że go chyba będę musiał rozjaśnić.
O Boże.
Tak? Ja na Pindora jeszcze nie grałem.
No, to poczekaj, aż ci z szafy wyjdzie.
Ja widziałem tylko Agi Pindora. Jak grała z nim, <laughs> Boże.
Ile punktów będzie? No nie będę tego komentować nawet.
<laughs>
No a ty do twarzy z pindolem, no. Z pindorem.
A i on zaczyna, później mówi, ej Aga, te nasze kuźwa teksty na tych odcinkach są chore. Ja, i co?
A sam zaczyna, nie?
No właśnie.
Ej, nieprawda, Aga częściej, Wojtek sam zauważy, że Aga cię pisze, zaczyna parskać i potem nakręca mnie.
No to po co się nakręcasz?
Właśnie. Coś jest jaki kuźwa zegar?
No bo ja tak mam przechodzę.
O, placówka medyczna.
O, sympatycznie.
O, zginiemy tu marnie.
Jeżeli, Tomek, będziesz widzieć takie totemy jakby z zaproszeniem na górze, to bierz.
I to znaczy, czy jest Pindor?
Nie ma na szafach tych.
Nie, uff, uff.
A to co, widać Pindora już na szafie?
Tak, masz takie zesówki na szafach, bo możesz zamykać szafy.
<laughs> Widać Pindora na szafce.
Znaczy ja ci mogę narysować w zeszycie.
<laughs>
Ej, wy jak byliście w szkole, to też rysowaliście siusiaki komuś w zeszytach?
Oczywiście. Koleżankom najczęściej.
Nie, ja nie rysowałam.
A potem miały taką kolekcję penisków.
Albo jak były te takie, wpisywaliście się komuś do tych złotych myśli?
A tak.
Gdzie tam na pierwszej stronie było...
Ta. Lubisz mnie? Nie.
Nie. <laughs> Jak masz na imię?
Wiecie, ja...
No tak, o, ruina ściągam.
Królik.
Znaczy totem generalnie jakiś.
Czemu królik?
Ja banana jest.
Kruku.
Więc pewnie mam kołysankę pewnie, no.
Ona mi tu miauczy. Kiczy, Boże.
I zdjąłem.
Idzie do mnie.
Nie, ona tu jest.
<clears throat> Dobra, poszła stąd.
Ja ją słyszę.
Ja mam jednoosobowy.
Siedzę w bathroom.
Ja mam ogólnie dzisiaj muszę mieć pieczarka time, tak?
Jest u mnie.
Tak, pieczarkowa.
Ona była u mnie.
Ja jestem na środku nad... O, już mi zniknęło.
Ja robię jednoosobowy gdzieś na obrzeżach.
Dobra, chyba poszła.
Najlepiej to by było, jakbyśmy ten na środku zrobili, bo jego jest najtrudniej.
No właśnie jestem na środku. Robię tego na środku. A kto tu jest? Teraz, żeby moja spacja się nie spieprzyła.
Ja mam takie skupienie.
Ja używam tej skrzynki w ogóle, żeby jeszcze szybciej było, bo to jest taki gen dosyć...
<clears throat>
Jak to się mówi?
Trudne.
Nie tyle co trudny, co strategiczny. O, może tak.
Ej, dalej jest ruina?
Nie ma ruiny.
Jest.
To ja zdjąłem pewnie kołysankę, a to jest jeszcze jakiś inny heks.
Regresuje się nam gen, widzę.
Nie regresuje się.
Ja uciekłem.
Dlaczego?
Bo ona tu śpiewa.
No to, że śpiewa.
No i ja nie chcę umrzeć.
Ale jej tu nie ma. Przecież Aga ma nie umrzeć.
To co?
Ja pierdzielę.
To znaczy, że ja też muszę? No i kuzia, Wojtek, wróciłem, ja już ją słyszę.
He's my master.
No bo przyszła tutaj, tak?
No widzisz, mówiłem.
No ale jakbyś tu był, to byśmy go wcześniej zrobili i uciekli.
Ja uciekłem.
To jest hit.
No Tomeczek, Tomeczek.
<laughs>
Ja this time jestem po prostu ostrożny.
A właściwie to ja trochę źle zrobiłem z tym totemem. Kurczę, przecież ja mam tom do leczenia, a ja nie wziąłem sobie tego.
Czego?
Ja nie mam samopatrywania.
<clears throat> Mam ruinę. <clears throat> Fajnie, że mój głos już siada. <clears throat>
A w którym jesteś mniej więcej miejscu?
Jestem w łazienkach. Taki długi pokój łazienkowy.
Bo ja mogę go przeknąć na do uzdrawiania totem.
Też teraz?
Nie, dobra, to rób, to ja znajdę jakiś inny może.
Bo ja kończę.
Ja robię z panem ze Stranger Things. Aaaa!
A, tam byłaś, okej.
Ha?
Tomek, czy ona cię goni?
Nie? Nie, bo jestem pro lolo.
To ja jestem ostrożna.
Ja też jestem ostrożny.
Okay. Jakiś totem znaleźć, ale...
This time.
Znowu mam jednoosobowy? To chora głowa?
Ty, Aga, gdzieś tam jesteś dalej koło tych łazienek?
O, cześć.
Tak, i pani tu jest.
O.
Pani tu jest. Przy kiblach jest jednoosobowy. <clears throat>
Tomek jest za nami!
Super, chyba za mną.
O Jezus Maria, co ja zrobiłem?
Wojtek! Ja rozumiem, że ty nie umiesz w prawo.
Uciekaj stąd!
No nie mogę, zablokowała mnie, no! No nie mogę wyjść, ty kuźwa gruba szmiro.
Tak.
Ja rozumiem, że Wojtek nie rozumie prawo, lewo, ale że przód, tył.
Wlazłem na nią centralnie, nie?
Jezus Maria.
Ja piejdoję.
A ja byłem w tej bathroom i ona mi biodro wsadziła i koniec. Już nie wyszłem, no.
Gdzie za mną?
Nie wiem, chyba tak.
Siema, co?
Bierze toporki z szafy.
Mhm.
Regresuje gena.
Ty, Stranger, chodź tu.
I chyba kampi?
O Jezus Maria.
No gdzieś poszła, ale już nie widzę jej już.
Ktoś pójdzie po Wojtka? Bo ja
No
No ja.
mogę iść, ale...
ty, Aga, jesteś najbliżej. Oni się tam leczą.
No ja mogę iść.
O, ona tu kampi.
No właśnie, no to jak...
Już tam idę, Aga, czekaj.
Boże, Jaga.
Poszła zregresować? Poszła stamtąd?
On była u nas.
Wróci. O, Aga, uciekaj.
Traka, sraka!
Gdzie ona jest? Tylko nie może jest za mną. Dobra, masz zegarek, masz zegarek, bier mój zegarek.
Nie teraz.
Poszedł za Wojtkiem.
Nie.
A widzisz, że była przy mnie?
Nie wytryj mnie.
No ja pierdzielę, jak mnie ta gra denerwuje.
<laughs> Dobra, ale to nie ty masz uciec.
No i pod hakiem, no centralnie.
No ale dupa ty.
No Stevie, zdejmiesz mnie od razu? Mam nadzieję, że masz zegarek, chłopie. Jena.
Dobra, gdzie są jeszcze geny? Tamten zrobiliście, ten taki...
Tu gdzie wisiałem jest jeden.
A choć tu był taki jeden na bardzo dużo.
Co za był dźwięk?
Tu jest jednoosobowy, ale on jest jedno...
Aga tu jest, robię.
Zaproszenie się gdzieś zrespiło.
Na instytucie to jest strasznie...
Dobra, ten jest zrobiony. To ty jesteś tu, to ja pójdę gdzieś, nie wiem gdzie.
Tu mam jakiegoś gena.
Aga.
Ona kogoś tam śwista.
Aga, widziałem ją.
Ja robię gdzieś na skraju mapy po środku mniej więcej. Jest dwuosobowy.
Albo jej nie widziałem?
Ja biegam naokoło.
O nie, ona tu idzie.
<clears throat> Dobra. Ja mam 1/3.
Mhm.
Ale lipa, no nie mogę znaleźć, słuchajcie, żadnego totemu, żeby go zaklnąć.
Ale lipa ty.
<laughs>
<clears throat>
Enigma.
Zawsze jak się szuka tego totemu, to nie ma.
Tak, a zawsze jak się nie jest potrzebny, to się znajdzie, nie?
To o, totem, no mhm, tak, zawsze jest tak.
A mi zaburczało w brzuchu.
Tomek, ja ci nie chcę nic mówić, ale ty musisz teraz iść zdejmować z haków, bo
Super ty.
ja już dwa razy wisiałem
A kto wisi?
random.
No dobra. Zaraz pójdę.
Ona idzie niedaleko mnie.
Ja kończę gena, dlatego musi poczekać.
Pieprze. Dobra, o Jezu, jak dobrze, że się nie schowałam w tej szafie, bo ona tam bierze sobie topory.
Dobra. Dobra, lecę po randoma.
Mhm.
O, totem! A nie mogę go teraz zrobić.
Dobra, ja gdzieś cię widziałem, gdzie ty jesteś. Mniej więcej. Ten totem widział.
Idziecie po niego?
Tomek idzie.
Nie, bo ona kampi.
Aha. Ale to i tak by trzeba było próbować.
Co mam tak na jolo? Uważaj, bo strzela.
O, szlak!
Wojtek!
<laughs>
Aga, on wraca tam chyba. <clears throat>
No to bez sensu, no.
Pamiętasz, gdzie jest ten totem?
On ma DS-a.
Ale to był chyba zwykły, nieświecący.
Bier Wojtka.
Nieważne. Dobra, puść mnie.
Nie ma DS-a? Ja pidoję.
Szukaj, gdzie jest ten totem, pamiętasz?
Tu gdzieś był.
Ma DS-a, ma DS-a, dobrze.
O gówno, Wojtek, zgubiłem się.
Dobra, jest.
A to nie ten, to jeszcze jeden.
Ale to nieważne, ja go błogosławię.
No, błogosław sobie w imię Pana. Gdzie ja mam tu jeszcze był jeden?
Tomek, nieważne, idź geny szukaj.
No, szukam przekaz.
Tam, gdzie on wisiał mniej więcej, gdzieś był gen. Jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm. Super.
Pidoję, obesram się.
Po nagraniu, Aga.
No bo kuźwa przeszła koło mnie, byłam pieczarką.
Bo ona tego...
No dobrze, Aga, ty jeszcze ani razu nie wisiałaś, więc...
Ale bo ona tego randoma goni.
Mhm. Znalazłeś, Tomek, ten gen?
Nie, szukam gena, szukam totema, wszystkiego szukam, nic nie widzę.
Totemów już nie szukaj na razie.
Nawet gena nie widzę.
Tomek, ja mam tu, gdzie był totem, chodź.
O Boże, teraz nie będzie wybuchnij.
O, Aga idzie, Aga, Aga, Aga.
Gdzie?
O, świeci mi się totem!
To tu gdzie totem, chodźcie, tu jest gen czteroosobowy.
A ten błogosławiony?
Tak. Aga, gdzie ty? O.
Tu, ja byłam w pomieszczeniu.
O, widzę, że znalazłaś zaproszenie.
Mhm.
To moje.
<laughs> Moje.
<laughs>
Ona tego randoma ciśnie, czajcie to? Jaka chamica?
Dobrze, dobrze, niech oni się tam zajmują.
O trudno, przecież oni wiedzą, że my ich poświęcamy.
No nie wiem.
Jak będzie Noed, to poświęci nas.
On nie musi wiedzieć. Gdzieś was słyszę.
Tomek za totemem w rogu mapy.
No, tu robimy. Znaczy on już <laughs> jest i robi z nami.
Aga!
Gdzie?
No po drugiej stronie.
A, ja go nie widziałam.
Tu!
No rób ty!
No, pokazałem się, że widziała.
<laughs> To żeś tam stanął tam.
Dobra, zajebiście.
Dobra, otwieraj to szybko, Aga. Albo ja, albo ty. No to ja.
Uważaj, bo ona tu idzie. La, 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 la.
Dobra, to trudno, ty masz uciec, nie ja.
To speeda jej stąd jak coś.
O,
Uważaj.
No ona jest przy bramie.
Tylko nie biegnij za te klamoty tu. Za te, jak się nazywa? Takie duże.
kurde, bo mnie palce bolą!
Uciekaj stąd, żeby ja mogła otworzyć.
Jest Stevie. No znowu mi zaproszenie zniknęło.
Dokąd?
Przez drzwi!
Aaaa!
O, dobrze. <laughs> Tomek, lewo, prawo.
O, będę mieć.
Chodź to szmiro.
Dobra, ja robię tą bramę.
Kurwa! Tyż, tyż.
Ej, mam uciekać jak coś?
No nienawidzę tej gry.
No raczej tak.
Nienawidzę.
Ale mam otwierać?
Znaczy nie, czekaj przy bramie po prostu, bo nie ma Noeda, więc easy. Bądź na tak, że jak ona, wiesz, będzie, to wtedy...
Wiszę.
Mhm.
Poszedł do was.
Ej, Steve chyba otworzy, nie? Steve,
Steve, ja cię ściągłem, chodź tu.
ja pierdo.
Tomek, będziesz miał zegarek, więc...
Do wyjścia.
Ja pieprzę, miałam!
Go.
Jak mnie kuźwa by pizło, ludzie. Ja pierkur. Ja pieprzę, w bramie by mnie wyłożyła. Bo kuźwa random
Czekaj, Tom, uciekaj, Tomek, uciekaj,
Ja uciekam,
zrobił pies.
czekaj, czekaj.
uciekam, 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 uciekam. No chodźcie.
Dobra, czwóreczka, pięknie.
Run, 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 run! Dobrze!
Pięknie, kuźwa.
Pięknie!
Uuu.
Ale powiem szczerze, już mnie miała.
Nice.
Już mnie miała.
No i dlaczego tym razem ja nie mogłem uciekać?
No i tak wyszło. <laughs>
<laughs>
Ja jak będę uciekać, dostanę Gideona, kuźwa.
O kurwa, ile punktów dostałem.
Uuu! Jak to, Aga, było? Nie mam pipki, tylko mam teraz co?
Pipon.
Mam pipona!
Słuchajcie, ja za ten mecz dostałem
Nie mam pipona.
Podoba mi się.
143 tysiące punktów.
No, dużo się dostaje. Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Mhm.
Także zajebiście. Co tu w ogóle była? Barba była w ogóle.
A, ten wyzywał.
Zero bitches nas zabijało.
Lotniczek. Ruina i... Co nas zabijało? Zero bitches.
No,
Skąd?
Zero bitches.
zero bitches, kuźwa, to zabiłeś, wiesz?
Z Malty.
<laughs>
Boże, przez chwilę myślałem, że ten ktoś ma na awatarze mamę na obrotach.
<laughs> Ej, ten mu napisał go touch some grass. <laughs> O, kuźwa.
O matko, no dobra, słuchajcie.
No bo on tunelował go, no.
No trochę tak. Dobra, słuchajcie, ale udało nam się ładnie uciec. Tym razem nie było tańczących killerów jak ostatnio.
Mhm.
Także co? O, dostałem maskę trapera. Nice, mam 5 z 12. Super, prawie połowa. W każdym razie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień, gdzie znowu będziemy ogarniać. Tym razem będzie rolować Agnieszka. Więc zobaczymy, kogo wyroluje.
Mhm.
<laughs> I był ze mną Tomek i Aga.
Mnie. Byłem.
Byłam.
A my co? Słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, cześć.
Pa,
Pa, pa.
Pa!
pa!